Czcigodny Ojcze Solenizancie, drodzy ojcowie wikariusze z naszych bratnich prowincji, drodzy współbracia, drodzy w Chrystusie Panu siostry i bracia. Dzisiejszą uroczystość, uroczystość patrona Polski, świętego Wojciecha, Kościół daje nam Ewangelię, w której Chrystus bardzo jasno mówi o mocy świadectwa, o mocy życia całkowicie oddanego Bogu. Święty Ignacy porównywał siebie do pszenicy, do Bożej pszenicy, do Bożego zasiewu. Każdy z nas jest tym Bożym zasiewem. I Chrystus mówi, że jeżeli ten zasiew wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie sam. Ale jeżeli obumrze, przynosi owoc. I tak było w życiu świętego Wojciecha. To jest pierwszy męczennik na naszej ziemi po chrzcie polskim, który się odbył w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. I ta jego śmierć przyniosła owoce. My jesteśmy owocami tej śmierci. My ludzie wierzący, ludzie, którzy wierzymy w Chrystusa. Mimo że nie był Polakiem, to jednak ten zaczyn, który Bóg rzucił w polską ziemię, przyniósł owoc. I taki zaczyn przynosi owoc kogokolwiek, kto potrafi żyć dla Chrystusa, kto również potrafi oddać życie dla Chrystusa. Tak jak nasi męczennicy w Peru, w Ekwadorze i w innych częściach świata. Chrystus potrzebuje tego zaczynu, niezależnie od pochodzenia, od kraju pochodzenia. On chce każdy zakątek ziemi uczynić Bożym Królestwem. Drodzy, postać świętego Wojciecha znana i piękna. Ale pozwólcie, że króciutko przypomnę jego życiorys, bo rzeczywiście jest ciekawy. Święty Wojciech żył tylko czterdzieści dwa lata. Krótko.
Pochodził z rodziny książąt czeskich Sławnikowiców. Kształcił się w Magdeburgu pod opieką arcybiskupa Adalberta, na cześć którego przyjął imię zakonne. W dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku jako subdiakon powrócił do Czech i został mianowany biskupem Pragi. Kilka lat później, w dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, wobec trudności w zarządzaniu diecezją praską, udał się do Rzymu, zrzekł się godności biskupiej i za radą papieża Jana piętnastego wstąpił do klasztoru benedyktynów na Awentynie. Stał się zakonnikiem, mnichem. W dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, po śmierci sprawującego opiekę nad diecezją praską biskupa miśnieńskiego Falkolda, powrócił do Pragi i zajął się organizacją spraw kościelnych. Zasłynął z opieki nad ubogimi, więźniami i z wykupu chrześcijańskich niewolników z krajów muzułmańskich. Po zatargu z księciem Bolesławem drugim w dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku ponownie opuścił Pragę i udał się do Rzymu, gdzie pozostał na wieść o zniszczeniu rodzinnych Libic i wymordowaniu swych rodzonych braci. Za namową cesarza Ottona trzeciego i w porozumieniu z Bolesławem Chrobrym przy końcu dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku przybył do Polski, aby podjąć misję wśród pogańskich Prusów. Wraz z towarzyszami podróży misyjnej, swoim rodzonym bratem Radzimem Gaudentym i prezbiterem Benedyktem Boguszą popłynął łodzią do Gdańska, stamtąd morzem w kierunku Pregoły. Zginął podczas próby podjęcia pracy misyjnej, zabity przez pogańskiego kapłana w bliżej nieznanej miejscowości. Jego towarzysze zdołali się uratować i zdali relację o męczeńskiej śmierci świętego Wojciecha. Bolesław Chrobry, jak wiemy, wykupił jego ciało i sprowadził do Gniezna, gdzie zostało uroczyście pochowane. Kiedy patrzymy na to życie, krótkie, zauważamy dwa szczególne rysy. Pierwsze, oddanie siebie Bogu w życiu zakonnym, w życiu konsekrowanym. To pragnienie bliskości Boga, to pragnienie służby Bogu, to pragnienie trwania w Bożej obecności. A takie życie jest niczym innym jak adoracją Boga. Pozwólcie, że przytoczę słowa, kapitalne słowa papieża Franciszka wypowiedziane tydzień temu. Kiedy tłumaczył nam, osobom konsekrowanym, kapłanom, świeckim chrześcijanom, co to znaczy adorować Pana.
Mówi, oznacza to uczyć się przebywania z Nim, zatrzymywania się, aby z Nim porozmawiać, czując, że Jego obecność jest najprawdziwsza, najlepsza, najważniejsza ze wszystkich. Bo przecież każdy z nas ma w swoim życiu w sposób świadomy, a może czasem nie zdając sobie z tego sprawy, dobrze określony porządek rzeczy, które uważa za bardziej lub mniej ważne. Adorować Pana oznacza przyznać Mu miejsce, które Jemu się należy w naszym życiu. Adorować Pana oznacza wyznawać, wierzyć, nie tylko samymi słowami, że tylko On naprawdę kieruje naszym życiem. Adorować Pana oznacza, że wobec Niego jesteśmy przekonani, że jest On jedynym Bogiem, Bogiem naszego życia, Bogiem naszej historii. I to ma potem konsekwencje w naszym życiu, bo pozwala wyzbyć się tak wielu małych i wielkich bożków, które mamy i do których się uciekamy, u których często szukamy naszego bezpieczeństwa i w których często je pokładamy. A są to bożki, które często dobrze ukrywamy. Może to być przecież ambicja, karierowiczostwo, pragnienie sukcesu, stawianie siebie w centrum, skłonność do dominowania nad innymi, roszczenie, by być wyłącznymi panami naszego życia, jakiś grzech, do którego jesteśmy przywiązani i wiele innych. Adorować Pana to znaczy wyzbyć się naszych bożków, także tych najbardziej ukrytych, i wybrać Pana jako centrum, jako główną drogę naszego życia. Popatrzcie, jakie piękne słowa. Jak bardzo potrzebne nam w naszych czasach. I święci są nam dani przez Boga po to, aby nam o tej prawdzie przypominać, że tam, gdzie człowiek adoruje Boga, tam ludzkie sprawy idą dobrze. Popatrzcie, kiedy patrzymy dzisiaj na to życie rodzinne również w świecie, zauważamy, że tam, gdzie w rodzinie nie ma Boga, gdzie nie ma czasu na modlitwę, nie ma czasu na niedzielną mszę świętą, tam rodzinne sprawy idą źle. Patrzymy na nasze życie zakonne i zdajemy sobie sprawę z tego, że im mniej czasu poświęcimy Bogu na modlitwę, tym nie możemy się wyrobić z naszymi obowiązkami. Pan Bóg potrafi wynagrodzić nasz czas. Nasz czas?
Kiedyś ktoś zapytał Jana Pawła drugiego, skąd Ojciec Święty bierze czas na modlitwę? A Jan Paweł drugi mówi, ale to nie jest mój czas. To Pan Bóg daje nam czas. To nie my Panu Bogu łaskę robimy, dając Mu nasz czas. My żyjemy w Bożym czasie. I trwając przy Bogu, ten czas uświęcamy. I drodzy, drugi rys życia świętego Wojciecha to jego posługa pasterska. To jego pragnienie głoszenia Ewangelii. I znowu przypomina nam papież Franciszek, mówiąc, że nie można paść Bożej owczarni, jeśli nie godzimy się, by wola Boża poprowadziła nas także tam, gdzie nie chcielibyśmy iść. Nie można paść Bożej owczarni, jeżeli nie jesteśmy gotowi do dawania świadectwa o Chrystusie poprzez dar siebie, bez zastrzeżeń, bez wyrachowania, czasem nawet za cenę własnego życia. I dlatego każdy powinien postawić sobie pytanie, jak ja moją wiarą świadczę o Chrystusie? Czy mam odwagę apostołów, czy mam odwagę świętego Wojciecha, aby myśleć, wybierać i żyć po chrześcijańsku, będąc posłusznym Bogu? Skąd mamy wziąć do tego siłę? Słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Gdy Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc. Myśmy otrzymali sakrament bierzmowania. Duch Święty stąpił. Otrzymaliśmy Jego moc. A więc rzeczywiście możemy stawać się ludźmi Bożymi. Możemy rzeczywiście iść drogą posłuszeństwa, bez zastrzeżeń, bez wyrachowania, bez troski, co ja w zamian będę mieć. I często ten brak spójności pomiędzy tym, co mówimy, a tym, co czynimy, między słowami a sposobem życia, podważa wiarygodność Kościoła. A my chcemy być wiarygodnymi wobec świata. Chcemy być tak wiarygodnymi, jak był święty Wojciech. Chcemy być tak wiarygodnymi, jak uczeń Chrystusa, prawdziwy uczeń Chrystusa. Ojcze Wojciechu, piękne zdanie papieża Franciszka.
Nie można być pasterzem, jeśli nie godzimy się, by wola Boża poprowadziła nas także tam, gdzie nie chcielibyśmy iść. I dzisiaj chyba te słowa są szczególnie ważne w Twoim życiu, bo przecież kończysz czas posługi krótkiej tutaj w Gdańsku, praktycznie na początku posługi prowincji. Ale chyba tak działa moc Ducha Świętego również i w Twoim sercu, i w Twoim zakonnym życiu, w Twojej gotowości, aby rzeczywiście pójść tam, gdzie Chrystus wzywa, aby również i tam swoją wiarą świadczyć o Chrystusie. O Chrystusie, który pyta, czy kochasz mnie bardziej każdego dnia. Dlatego dziękując Ci za to, co czyniłeś przez te cztery lata dla prowincji, co czyniłeś przez ten rok nowej kadencji, czegoż Ci życzyć? Abyś zawsze miał odwagę Wojciecha, Twojego patrona, apostołów, aby myśleć, wybierać i żyć po chrześcijańsku, będąc posłusznym Bogu. I w tej intencji się modlę w czasie tej mszy świętej.